No to przede wszystkim te wszystkie obostrzenia, czyli lockdown, czyli blokada została wprowadzona dwudziestego trzeciego marca przez premiera Borisa Johnsona. No i przede wszystkim to dotyczy domowej kwarantanny, czyli z domu można wychodzić tak naprawdę tylko w czterech najważniejszych przypadkach, czyli w miarę blisko do pobliskiego sklepu osiedlowego czy, czy hipermarketu spożywczego, można iść do apteki. Można również raz dziennie wykorzystać coś godzinę na trening sportowy, czy to na przykład na jogging, na długi spacer, czy na przykład jazdę rowerem. No i oczywiście czwarta wersja, czyli można pójść do lekarza. Oczywiście zamknięte są szkoły. Jeszcze kilka dni temu tutaj w brytyjskich mediach toczyła się dyskusja o tym, czy i kiedy szkoły powinny zostać otwarte ponownie. Mówiło się, że to będzie maj. Dzisiaj między innymi B B C czy też Sky News poinformowały, że wszystko wskazuje na to, że szkoły, jeżeli zostaną otwarte, to zostaną otwarte dopiero pierwszego czerwca. Pojawiły się także również inne niepokojące rzeczy, że jeśli, bo w tej chwili mamy szczyt zakażeń na terenie Zjednoczonego Królestwa, ponad sto trzydzieści trzy tysiące osób zakażonych, dodatkowo ponad osiemnaście tysięcy sto ofiar śmiertelnych COVID dziewiętnaście, a są to tylko dane o ludziach, którzy zmarli w placówkach służby zdrowia. Nie ma danych o ludziach, którzy zmarli na COVID dziewiętnaście w domach, domach seniora czy domach pomocy społecznej. Dlatego pojawiły się takie informacje, że niektóre obostrzenia tutaj w Wielkiej Brytanii mogą trwać do końca roku, a nawet dłużej. Między innymi, no wiedzą Państwo doskonale o tym, że Brytyjczycy bardzo lubią chodzić do restauracji czy pubów. No ale teraz przynajmniej na stan na dziś jest taki, że Brytyjczycy do tych pubów mogą nie pójść nawet do Bożego Narodzenia. Takie informacje przekazał między innymi profesor Chris Whitty. Ja przypomnę, jest to główny doradca brytyjskiego rządu, epidemiolog odpowiedzialny za służbę zdrowia. No i właśnie takie dane zostały przekazane. Tak naprawdę o wszystkim przekonamy się dopiero siódmego maja, bo właśnie wtedy odbędzie się posiedzenie poprzez telekonferencję brytyjskiego rządu, a także ekspertów. Wtedy dowiemy się, co tak naprawdę dalej z brytyjską gospodarką, bo przypomnę, według danych tutejszego Urzędu Nadzoru Budżetowego, jeśli lockdown zostanie przedłużony o kolejne trzy miesiące, wówczas P K B Wielkiej Brytanii spadnie o trzydzieści pięć procent. Pracę może stracić dwa miliony ludzi, no a deficyt budżetowy może wynieść ponad dwieście siedemdziesiąt trzy miliardy funtów, więc tutaj gospodarka oprócz walki o życie i o zdrowie Brytyjczyków jest, gospodarka jest kolejnym bardzo ważnym e, punktem, który musi zrealizować e, brytyjski rząd. I dlatego siódmego maja tak naprawdę dowiemy się, co będzie dalej. W tej chwili w brytyjskich mediach najważniejsze są jednak dwa inne tematy. Szczepionka i testy. Przypomnę, władze Wielkiej Brytanii, zastępujący premiera Borisa Johnsona Dominic Raab, szef brytyjskiej dyplomacji, zapowiedział, że on będzie chciał, jego rząd, czy rząd brytyjski będzie zrobił wszystko, aby do końca miesiąca codziennie w Wielkiej Brytanii przeprowadzać sto tysięcy testów. Druga sprawa, czyli szczepionka. Dobra informacja jest taka, że już dzisiaj na Uniwersytecie w Oksfordzie przeprowadzono pierwsze testowanie szczepionki wynalezionej przez brytyjskich naukowców. Ta szczepionka będzie testowana do września tego roku. Będzie również drugie miejsce, w którym będzie testowana ta szczepionka. Chodzi o Imperial College w Londynie. No i wszyscy mają nadzieję, że ta szczepionka będzie skuteczna w walce z COVID dziewiętnaście. Sami brytyjscy naukowcy, jej twórcy twierdzą, że mam, mają osiemdziesiąt procent szans na to, że właśnie ta brytyjska szczepionka pokona COVID dziewiętnaście.